Wydawałoby się, że rozmów o Śląsku było już dużo, może nawet za dużo. Rzecz w tym, że ten region bez przerwy zmienia się gospodarczo, społecznie i mentalnie. Obrazki z filmów Kazimierza Kutza, wiersze Gałczyńskiego mają się nijak do tego, co obserwujemy dziś wokół. Postanowiliśmy się przyjrzeć tym zmianom, spojrzeć na dziedziny, dzięki którym Śląsk przez lata istniał w powszechnej świadomości, sferom, które jeszcze do niedawna budowały specyfikę regionu. Nie będziemy mówić o górnikach i ich znojnym trudzie. Zapraszamy do spotkania z ludźmi, którzy mają sporo do powiedzenia, których droga życiowa i zawodowa splotła się z losami tej ziemi. Rozmawiamy dzisiaj z panem Maciejem Stanuschem, informatykiem, trendsetterem, przedsiębiorcą i innowatorem. Macieju, będę mówił, zwracał się do ciebie bezpośrednio, znamy się dosyć długo. Która z tych ról jest dla ciebie najważniejsza?
Myślę, że przedsiębiorca, badacz. Ja zawsze chciałem być naukowcem. To było takie moje marzenie od dziecka i e, stworzenie firmy Stanusch Technologies e, trzynaście lat temu to było tak.
Stanusch Technology, czyli od nazwiska.
Tak. E, trzynaście lat temu było ukoronowaniem e, tego mojego dążenia i w końcu mam firmę, gdzie z jednej strony prowadzimy badania, e, ale też je komercjalizujemy. To było dla mnie bardzo istotne, żeby to, co powstaje w wyniku badań, było przydatne.
Czy zainspirował, czyli zainspirował cię dziewiętnastowieczny Thomas Alva Edison?
Żeby to nie była nauka dla nauki. E, Też. Ale nie tylko. W każdym razie no, udało się to zrobić i dziś właściwie każdy projekt, który realizujemy w firmie, on ma charakter, można powiedzieć, badawczy, bo za każdym razem spotykamy się z czymś nowym.
Czy możesz w krótkich słowach powiedzieć, czym wasza firma, czym ty się zajmujesz w firmie, co jest waszym, no na pewno już wieloletnim dorobkiem?
Zajmujemy się sztuczną inteligencją, natomiast to jest dzisiaj bardzo szerokie pojęcie.
Właśnie.
My w szczególności zajmujemy się rozumieniem języka, czyli jeżeli ktoś coś powie lub napisze, to staramy się, żeby komputer mógł to zrozumieć i na to we właściwy sposób zareagować. No i to daje całe mnóstwo różnych zastosowań, począwszy od systemów eksperckich, udzielających różnych e, informacji, a skończywszy na przykład na sterowaniu za pomocą mowy różnymi urządzeniami.
Żyjemy w niezwykłych czasach, a my w ogóle się znamy trzydzieści lat, możemy to ujawnić. Patrząc z perspektywy, tak, dokonajmy takiego eksperymentu psychologicznego. Czy mógłbyś posilić się, spróbować podsumować, no, znowu powiem w krótkich słowach, bo rozumiem, że temat jest bardzo szeroki, co się w tych trzydziestu latach stało?
Ważnego w świecie, w świecie technologii, w naszym życiu.
My żyjemy dzisiaj w zupełnie innym świecie. Oczywiście dzięki technologii, ale myślę, że też zmieniła się, e, zmieniło się nastawienie ludzi, zmieniły się, zmieniły się sposób, w jaki myślimy. Dzisiaj ludzkość, właściwie dwie trzecie ludzkości ma dostęp do całej wiedzy, która jest zapisana w internecie. To nigdy nie miało miejsca w historii. To jest niezwykły potencjał, niezwykła szansa. Natomiast ja bym podzielił ten okres tych trzydziestu lat na takie dwa momenty. Ostatnia, ostatnie dziesięć lat i to, co było wcześniej. Dlaczego? Pod koniec lat sześćdziesiątych Gordon Moore, współtwór-, współtwórca firmy Intel, stworzył takie prawo, że gęstość upakowania tranzystorów na cal kwadratowy podwaja się co dwa lata. I co to znaczy? To znaczy, że taki układ co dwa lata działa dwa razy szybciej i ma dwa razy więcej pamięci. E, Najfajniej to widać, kiedy spojrzymy na przykład na naszego smartfona. Dzisiaj smartfon ma moc obliczeniową większą niż wszystkie superkomputery razem wzięte w programie Apollo. E, I to przyspiesza. E, Niestety ludzie są przyzwyczajeni do myślenia liniowego. Myślą jeden, dwa, trzy. W myśleniu wykładniczym mamy jeden, dwa, cztery. Ktoś powie niewielka różnica, ale w kroku trzydziestym mamy trzydzieści w myśleniu liniowym i ponad miliard w myśleniu wykładniczym.
Tak, to co powiedziałeś, to tak myślą, bym powiedział, osoby, które nie do końca wiedzą, co to znaczy wykładniczo, prawda?
No podobno to jest największa niedoskonałość rodzaju ludzkiego, że nie, nie znają e, istoty funkcji wykładniczej.
<laughs> Okej.
E, I teraz jakby wracając do, do, tego, do tego naszego okresu. E, bardzo fajne rzeczy się dzieją w tak zwanej drugiej połowie szachownicy, czyli przy kroku po, ponad trzydzieści, trzydzieści dwa. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wchodzimy w liczby, których nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. O ile ludzie wiedzą, co to jest miliard czy bilion, to jeżeli wchodzimy w liczby typu trylion, biliard, nie potrafimy tego w ogóle do czegokolwiek przyrównać. A właśnie w dwa tysiące dziesiątym roku nastąpiło to przejście, ten trzydziesty drugi krok od momentu sformułowania prawa Moore'a. I, i spójrz, co się, co się wydarzyło w, ty, w ciągu tych ostatnich dziesięciu lat. Pojawiły się smartfony, ich wcześniej nie było. Pojawiła się sztuczna inteligencja. Pojawili się cyfrowi asystenci, pojawiły się auta e, autonomiczne, pojawiły się roboty, które nam e, odkurzają e, domy. E, to jest wszystko efekt tej niezwykłej e, mocy obliczeniowej, którą dzisiaj mają e, te urządzenia.
Muszę zadać to pytanie, a gdzie w tym biegu, w tym rozwoju znajduje się wasza firma? Czym konkretnie wy się zajmujecie, bo w sumie należałoby to jednak zaznaczyć.
Tak, mhm.
Przy, przykładowo.
Przykładowo tworzymy systemy e, tak zwanych chatbotów albo voicebotów. To są, krótko mówiąc, programy komputerowe, z którymi można prowadzić rozmowę, taką jak z człowiekiem. Taki bot potrafi zrozumieć, co powiedział człowiek i w oparciu o swoją bazę wiedzy odpowiednio na to reagować. Potrafi prowadzić rozmowę na właściwie dowolny temat, jaki wyposażymy jego bazę wiedzy, tak jak z człowiekiem. Krótko mówiąc, można powiedzieć, symulujemy ludzi.
To zróbmy teraz eksperyment. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty.
Wybiegnijmy myślą do, o dziesięć lat do przodu.
Mhm.
Jesteśmy w roku dwa tysiące trzydziestym. Czy możesz powiedzieć, jak będzie wyglądał świat w dwa tysiące trzydziestym? Znowu jest to pytanie bardzo obszerne, mam świadomość, ale spróbuj.
Nie mam pojęcia, jak będzie wyglądał świat w dwa tysiące trzydziestym roku, ale yy, wiem, jak będzie wyglądała technologia. Posługując się właśnie prawem Moore'a, możemy już dzisiaj określić, yy, z jaką mocą obliczeniową będą miały, yy, będziemy mieli do czynienia w ciągu tych, tych kolejnych dziesięciu lat. I wracając do, do rozwoju technologii, yy, ja oceniam, że możemy się spodziewać takiego rozwoju technologii, jak w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat. No bo mamy rozwój wykładniczy. I, i co to znaczy? Yy, nasz smartfon będzie tysiąc razy szybszy.
No mam tutaj dziś współczesny smartfon, prawda, duży, jak koperta pocztowa, prawda?
<laughs> Tak. Tak. Pewnikiem będzie zdecydowanie mniejszy, może sobie go gdzieś wsadzimy do, do, do ucha i, albo nawet gdzieś będzie niewidoczny. Yy, ale przede wszystkim wyobraź sobie, że ta moc obliczeniowa, ten tysiąc razy więcej, to będzie moc obliczeniowa porównywalna z mocą obliczeniową ludzkiego mózgu. I teraz wyobraźmy sobie, że masz w kieszeni urządzenie, które potrafi wykonać niemal każdą intelektualną czynność człowieka. Potrafi przeanalizować umowę, potrafi postawić diagnozę medyczną, potrafi mówić jak człowiek i każdy z nas ma takiego cyfrowego asystenta. Jakie to daje możliwości?
Wróćmy do naszych czasów i miejsce, do miejsca, w którym jesteśmy. Jesteśmy na Śląsku, w Katowicach. Tak się akurat składa, że w jednej z kopalń górnicy zostali pod ziemią, niczym w pamiętnym filmie Kazimierza Kutza. Czy Śląsk ze swoimi rudymentami ma szansę w świecie dominacji technologii i szalonego wyścigu gospodarczego, jaki się dzieje wokół nas? Czy nie zostaniemy zakwalifikowani do kategorii skansen, Muzeum Tradycji, współczesny Park Jurajski?
Jeżeli nic nie zrobimy, to niestety myślę, że, że, że tak się stanie. Świat nie będzie patrzał na to, co się tutaj lokalnie dzieje, tylko pójdzie do przodu. Natomiast myślę, że mamy pewną szansę. Tą szansą jest edukacja, właściwa edukacja. Edukacja, która będzie przygotowywała nasze dzieci do pracy w zawodach, które jeszcze dzisiaj nie istnieją, do rozwiązywania problemów, których ani nie znamy, ani nie mamy, za pomocą technologii, których jeszcze nie ma. Jest na świecie wiele takich programów edukacyjnych, nie tylko dla dzieci, również dla dorosłych, które w tym kierunku idą. I myślę, że tutaj mamy szansę.
No i na koniec zapytam Cię, a gdzie w tym wszystkim jest miejsce dla człowieka?
No przede wszystkim e, jesteśmy coraz bardziej uzależnieni od technologii. E, niektórzy e, mówią, że to jest takie wyobcowanie. E, natomiast ja, ja jestem optymistą. Ja uważam, że, że technologia nam pomoże, że technologia spowoduje, że będziemy żyć bardziej komfortowo, w lepszych warunkach, że y, polepszy się nasze zdrowie, bo dzięki technologii powstaną nowe wynalazki, dzięki którym będziemy dłużej żyć, lepiej żyć. Ale też będziemy od niej bardziej zależni.
No właśnie.
I dzisiaj człowiek nie jest w stanie wygrać z komputerem w szachy. Natomiast jeżeli komputer gra z człowiekiem i komputerem, czyli człowiek ma do współpracy komputer, nie wygra z żadnym takim tandemem. I myślę, że jeżeli dobrze będziemy potrafili wykorzystać tą technologię, to czeka nas wspaniała przyszłość.
To, co mówisz, jest bardzo inspirujące, chociaż też trochę zatrważające, ale mam e, apetyt na kolejną rozmowę, może do, do niej uda się doprowadzić. A tymczasem serdecznie Ci dziękuję.
Ja również dziękuję i mam nadzieję na kolejną rozmowę.
Do zobaczenia.